Błogosławię Cię. Błogosławię Was wszystkich. Błogosławię wszystkich na świecie. Mogę wypowiedzieć te słowa. Możecie wypo- wypowiedzieć te słowa do mnie. Może ktoś inny wypowiedzieć te słowa do Was. Jedyne znaczenie tych słów to jest, że tymi słowami my jako człowiek człowiekowi chcemy zwrócić uwagę, że wspieramy tą osobę. Ale te słowa nie mają mocy żadnej od nas, od nas ludzi. Błogosławieństwo w dobroci dobrych plonów, błogosławieństwo w dobroci zdrowia, w urodzeniu dziecka, w innych aspektach naszego życia może tylko i wyłącznie dać Bóg. Żaden człowiek nie może dać tego drugiemu człowiekowi. I dla przykładu człowiek nie może dać błogosławieństwa w plonach. Człowiek nie ma siły i mocy, by te plony były obfite, by przyszły nagle deszcze, które wesprą te plony, że te plony dadzą to, czego akurat dana osoba czy rodzina potrzebuje. Więc po co kładziemy nieraz rękę na kimś, czy nie kładziemy rękę na kimś, ale wypowiadamy: błogosławię Cię w imieniu Boga, błogosławię Was w imieniu Boga. Po co to robimy? Robimy to, by drugiemu człowiekowi, którego, do którego wymawiamy te słowa, dać znać o tym, że bardzo nam zależy na tej osobie, na tej rodzinie, na tej grupie, że bardzo nam zależy żeby im się powodziło, żeby, żeby mieli dobrze. Mimo że nie mamy tej mocy, to jednak chcemy, żeby mieli wszystko, co możliwe, jak najlepiej. I z drugiej strony też, kiedy rozmawiamy w ten sposób z innym człowiekiem, Bóg również nas słucha. Jeśli osoba jest dobra, jeśli osoba jest widziana w oczach Boga, podąża światłem Boga, to Bóg sam decyduje, czy taką osobę, grupę, rodzinę błogosławić w czymś, czego potrzebuje. My jesteśmy tylko ludźmi, bez żadnej mocy. Natomiast Bóg ma wszelką moc do czynienia wszystkiego, co tylko chce i pragnie.